piętnastego maja otrzymujemy od GUS najnowszą informację dotyczącą inflacji, tym razem za miesiąc kwiecień, i ta inflacja wygląda dobrze, chociaż gorzej niż ostatnio. dwa i cztery dziesiąte procent to wzrost w porównaniu do miesiąca poprzedzającego, czyli tego odczytu za marzec, kiedy mieliśmy to inflację na poziomie dwóch procent, ale dwa i cztery dziesiąte procent to nadal jest przyzwoity wynik poniżej naszego celu inflacyjnego. Na inflację dwa i cztery dziesiąte procent składa się w znacznym stopniu wzrost cen usług o sześć i dwie dziesiąte procent i wzrost cen towarów o jeden i jedna dziesiąta procent. Miesięcznie inflacja wyniosła jeden i jedna dziesiąta procent i to jest wynik duży, zdecydowanie za duży. Towary drożeją właśnie o jeden i jedna dziesiąta procent, natomiast usługi o dziewięć dziesiątych procent. Tak dla przypomnienia wygląda projekcja inflacji i P K B od Narodowego Banku Polskiego. Inflacja ukształtowała się na poziomie dwa i cztery dziesiąte procent i podobnie do inflacji drożeją żywność i napoje bezalkoholowe jeden i dziewięć dziesiątych procent rok do roku, użytkowanie mieszkania, domu i nośników energii jeden i cztery dziesiąte procent, wyposażenie mieszkania i prowadzenie gospodarstwa domowego w tempie dwa i dwie dziesiąte procent rok do roku i łączność w tempie jeden i siedem dziesiątych rok do roku. Lepiej niż nasza inflacja ma się na przykład odzież i obuwie, które drożeją rok do roku o cztery dziesiąte procent, czyli bardzo nieznacznie. A najlepiej ma się transport, który rok do roku tanieje o jeden i sześć dziesiątych procent. Niestety są też kategorie, które drożeją szybciej niż inflacja i są to na przykład napoje alkoholowe i wyroby tytoniowe o cztery i sześć dziesiątych procent, zdrowie o trzy i dziewięć dziesiątych procent, rekreacja i kultura o cztery i pół punktu procentowego, najwięcej edukacja aż o dziewięć procent rok do roku, restauracje i hotele o osiem i trzy dziesiąte procent i inne towary i usługi w tempie około pięć i jedna dziesiąta procent. Przypominamy, od kwietnia mamy wzrost, e, wartości V A T u na żywność, czyli przywrócenie tego, mm, obowiązującego wcześniej. Górny wykres prezentuje nam odczyty inflacyjne od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego do najnowszego, czyli kwiecień dwa tysiące dwudziestego czwartego. I dopóki poruszamy się względnie blisko tej ciągłej linii, czyli cel inflacyjny dwa i pół punktu procentowego, to jest dobrze, to zakładamy, że tak ceny mają nam drożeć. Tak działa świat, że generalnie inflacja występuje i dopóki jest to w granicach dwóch i pół punktu procentowego, jest dobrze. I dwa i cztery dziesiąte procent to nawet mniej, czyli generalnie jest to, mm, inflacja pozytywna. I czasem ta inflacja skacze bardziej lub mniej w górę lub w dół i dopóki mieścimy się w odchyleniu cel, cel, od celu inflacyjnego, czyli jeden procent w górę lub w dół, czyli przedział półtora procenta do trzech i pół procenta, również jest dobrze i tak ma to wszystko nam się generalnie układać. Wykres dolny prezentuje nam odczyty inflacyjne z miesiąca aktualnego porównując do miesiąca poprzedniego i wynik jeden i jedna dziesiąta procent jest to wynik zdecydowanie za wysoki i spodziewamy się, że w najbliższych miesiącach będzie on odrobinę niższy. Spadki odczytów inflacyjnych odnotowaliśmy od marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i taki mieliśmy pełny rok spadków inflacyjnych. Teraz mamy niewielki wzrost.
Natomiast inflacja dwa i cztery dziesiąte procent, jeżeli popatrzymy na nią historycznie, nie jest takim złym wynikiem. Od maja dwa tysiące dziewiętnastego roku aż do marca dwa tysiące dwudziestego czwartego nie notowaliśmy nigdy lepszego wyniku. Miesięczna inflacja na wskaźniku sto jeden i jedna dziesiąta procent jest zdecydowanie za wysoko. Ostatnio takie odczyty mieliśmy początkiem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego od stycznia do marca. Górny wykres prezentuje nam odczyty inflacyjne od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego do chwili obecnej, natomiast dolny odczyty, mm, inflacyjne przez ostatni rok. Możemy przyrównać się do dużych światowych gospodarek. Tam inflacja jest różna. W części krajów spada, w części rośnie. Natomiast na ich tle widzimy, że wyglądalibyśmy całkiem przyzwoicie. dwa i cztery dziesiąte procent inflacji w Polsce jest to równy wynik z inflacją na przykład w strefie euro. Co prawda troszeczkę mamy wyższą inflację niż Niemcy czy Francja, ale mamy ją na przykład niższą niż Holandia, Hiszpania, a patrząc dalej mamy na przykład inflację lepszą niż Stany Zjednoczone. W Unii Europejskiej negatywnie wyróżnia się przede wszystkim Rumunia ze swoją inflacją na poziomie pięć i dziewięć dziesiątych procent, a poprzednio było to sześć przecinek sześćdziesiąt jeden procent, czyli również jest to spadek. W Szwecji również spadek z cztery i jedna dziesiąta do trzy i dziewięć dziesiątych procent, Węgry z niewielkim wzrostem trzy i siedem z poprzednio trzy i sześć procent, Chorwacja trzy i siedem poprzednio cztery i jeden. Unia Europejska ma inflację na poziomie dwa i sześć dziesiątych procent, licząc wszystkie kraje, ale jest to dana za miesiąc wstecz, czyli dopiero za marzec. Strefa euro już dane za kwiecień dwa i cztery dziesiąte procent. Dużo nas dzieli od Rumunii, która ma najwyższą inflację, ale dużo nas też dzieli od krajów, które mają najniższą inflację, bo tą najniższą inflację ma Litwa, gdzie inflacja roczna wynosi jedna dziesiąta procent, a poprzednio, w poprzednim miesiącu nie było jej w ogóle. Dania z wynikiem osiem dziesiątych procent, poprzednio dziewięć dziesiątych procent. Włosi wracają znowu do inflacji poniżej jednego procenta, osiem dziesiątych, poprzednio jeden i dwa i Łotwa z wynikiem jeden i jeden, poprzednio zero przecinek dziewięć.